Witam Państwa, Dariusz Szpakowski wraz ze mną komentować to spotkanie będzie Włodzimierz Szaranowicz.
Dzień dobry Państwu, bardzo mi miło.
Aguero. Reyes. Forlan. Był faul i rzut wolny. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Troszkę był spanikowany, ale zdołał wybić na aut. Mamy rzut rożny. David Villa. Simao. I będziemy mieli wrzut z autu. David Villa teraz. No, będzie gol? Jest! Znakomicie! Pierwsza bramka zdobyta została w dziesiątej minucie. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. No, po tym twardym starciu strata piłki, no i o mało nie skończyło się to kontuzją. Wybija, ale piłka, ależ wspaniała bramka! Nie potrafią powstrzymać go obrońcy. To jego drugi gol w tym spotkaniu.
Bramkarz nie przytrzymał piłki, która wylądowała prosto pod nogami przeciwnika, a ten nie zmarnował okazji.
Aguero. Forlan. Simao. No, udanie teraz odebrał piłkę przeciwnikowi Dani Alves. Messi i Villa. Xavi. Asuncion. Forlan.
No, udało się przejąć. Próbował, ale nie udało się. Forlan. Simao. Może być groźnie. Za szybko stracili. Teraz Villa. Villa. Ach, miał szansę na trzeciego gola, ale niestety.
Rzeczywiście ta trzecia bramka była blisko, zabrakło mu nieco precyzji.
Simao. Dobra sytuacja, niebezpiecznie. Dobra interwencja, ale dalej może być groźnie. Fatalnie bramkarz wznowił grę. No przejął, ale nie opanował piłki. David Villa, Messi. Uderza, bramka, powiększają różnicę. Vamos a ganar, Barso, naprzód do zwycięstwa, ale do jak dużego zwycięstwa. Kolejna fantastyczna bramka Barcelony.
I właściwie tu nie ma żadnego limitu. Oni dzisiaj chcą strzelać do kiedy się da.
Oglądamy bramki, szkoda tylko, że strzela je jeden zespół. Forlan. Nieudana obrona. Iniesta. David Villa teraz. Za chwilę wznowią grę z rzutu rożnego. Pewnie wyłapał to dośrodkowanie z rzutu rożnego bramkarz. I podaje głową do kolegi z drużyny. I Villa. Xavi. No szkoda, nie udało się opanować piłki. Czekamy na dośrodkowanie z rzutu rożnego. Aguero. Simao. Posyła w pole karne. Wykazał się bramkarz refleksem, jednak nie złapał piłki. Iniesta. Doliczone zostały dodatkowe minuty do czasu gry przez sędziego. Czy to będzie rzut wolny?
No takim strzałem na pewno nikogo nie zaskoczy.
Szkoda okazji, zmarnowany rzut wolny.
Puyol, Abidal, Iniesta, David Villa. Próbowali powstrzymać Wi- No i znowu gol. Nie oszczędzają rywali. Myślę, że chyba dzisiaj będzie się śnił bramkarzowi rywali hat-trick.
I to chyba nie koniec jego bramek w tym meczu.
Te dwa zespoły dzieli przepaść, jeśli chodzi o poziom gry. Za nami pierwsze czterdzieści pięć zaskakujących minut. Absolutnie dominowali w pierwszej połowie spotkania.
I obawiam się, że po przerwie będzie tak samo. Przeciwnik wygląda dziś cieniutko.
Rozpoczęła się druga połowa. Wynik jest bardzo jednostronny. Forlan. Simao. Udane wejście na własnej połowie, przejęcie piłki. Dobry przechwyt obrońców. Ujfalusi. No tym razem udało się przejąć dośrodkowanie. Precyzyjne podanie. Stracili piłkę. Xavi i Villa. Dobrze się pokazał. Odbił piłkę. Zatrzymany atak. Brawa dla bramkarza. Nie złapał wprawdzie, ale obronił i będziemy mieli rzut rożny. Słowa uznania dla bramkarza. Świetna interwencja przy tym rzucie rożnym. Znowu celne podanie tego zawodnika. Próbują teraz skrzydłem. No i wypchnął rywala za linię. Mamy aut i rozpocznie Barcelona. To będzie podwójna zmiana. Messi, niedokładne podanie i piłka dla drużyny przeciwnej. Forlan. Świetne podanie. Świetnie urwał się teraz napastnik obrońcy. Nieprawdopodobna obrona. Ach, takie ślizgi mogą skończyć się kartką i rzutem karnym. Pięknie podał. Gol! Bardzo jednostronne jest to spotkanie. Mamy powtórkę bramki. Ich przewaga zarysowuje się coraz wyraźniej.
Tym golem chyba pogrzebali już szanse rywali, nawet na remis.
Zgodzą się Państwo, że jest to bardzo jednostronne spotkanie.
No i czekamy na dośrodkowanie z rzutu rożnego. Nowy zawodnik na boisku to zawsze szansa na odmianę gry drużyny, która właśnie przegrywa. Do końca drugiej połowy już niewiele. Xavi. Perea. Podanie. No szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki. Teraz Villa. Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. Nie stworzyli tym strzałem najmniejszego zagrożenia. Dwóch rezerwowych gotowych do wejścia. Piqué, Mascherano. Przeciwnicy przejmują piłkę. Ma do kogo podać. Ma wolne pole, no zdecyduje się na centrę. Pytanie, czy wykorzystają ten rzut rożny? Puyol. Xavi. Villa. Bojan. Nie było gwizdka sędziego, szansa. Mascherano. Oddaje strzał, ale są przygotowani do gry. Prowadzą, atakują, teraz nie udało się podwyższyć rezultatu. Nie wahał się arbiter i sięgnął po żółtą kartkę. Zdążył w ostatniej chwili. Simao. A teraz Reyes. Rzeczywiście dobre podanie. No i udało się odzyskać piłkę. Xavi.
Przechwyt, ale nie opanował. Asuncion. Przy piłce Reyes. Forlan. I za moment gra zostanie wznowiona z rzutu wolnego. Simao. Była okazja z rzutu wolnego, ale zabrakło precyzji.
Niestety, niewiele rzeczywiście zabrakło.
Xavi. David Villa. Dobrze, do przodu. Zaraz będą dośrodkowywali z rzutu rożnego. Koniec meczu, efektowne, pewne zwycięstwo. pięć zero, brawo. Ale to była kapitalna gra. Coś niesamowitego. Szkoda, że to już koniec.
Dzisiaj żaden zespół na świecie nie byłby w stanie ich zatrzymać. Byli w takiej formie. Brawo!
Szkoda, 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 że ten gwizdek sędziego kończy dzisiejszy spektakl. Czasu niewiele na podsumowanie, ale nie ma co mówić. To po prostu było zjawiskowe wydarzenie futbolowe. Żegnam Państwa, komentował Dariusz Szpakowski.